Cześć, tu znowu THEREKIN trzy. Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Polanie dwa. Tak. Tak więc zastosuję się do rad użytkownika mechowek. Tak, wiem, wiem, że tam... O kurde, co ja chciałem powiedzieć? O, tak, wiem, że mi tam mówiłeś, że nie muszę nawet mówić, że to tam twoje rady, coś takiego.
Będziemy polować na dzika czy jelenia?
Nie pamiętam już dokładnie. Ale myślę, że to może zadziałać, więc zobaczymy.
Już tam idę.
Tak.
Masz, panie, nowego poddanego.
Musimy dać tych wojów tutaj,
Będzie jakaś rozróba?
żeby się tutaj przydali jakoś.
Wróg się zbliża!
Co?
Rycerze do
Skąd?
Masz, panie, nowego poddanego.
broni!
A, idą kościotrupy.
Nie wygląda to dobrze.
Zostawcie mojego pastucha. A, biedna krowa. Co ty robisz tu, krowo? Szalona? Ta? Szalona. No, rzeczywiście szalona. O, szybko. Co, jeszcze jakieś niedobitki? Nie. Dup, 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 po nich. No, i spoko. Dobra. Gdzie jest ta teściowa? Chodź tu.
Masz dla mnie jakąś misję?
No, żebyś widziała. Okej. Tak. Właśnie mam taką, no, wiadomość, niech będzie. Wiadomość dla użytkownika kartofel.
Jesteś pewien, że to bezpieczne?
Kurde, nie wchodź mi w słowo. Eee, no, przeszkodzili mi rodzice. Eee, kurde, co ja... Aha, tak, wiadomość dla użytkownika kartofel.
Pełny żołądek i jadka.
Tak więc właśnie pewnie pamiętasz mój komentarz, bo było to dość niedawno.
To kocham.
No dobra, kilka, kilkanaście godzin, ale to tam nieważne. Tak więc e, pamiętaj, że obojętnie co by się stało, to zawsze można z tego wybrnąć. Mam nadzieję, że nie spotka cię nic złego już.
Znowu ja.
I pamiętaj, don't worry, be happy, to jest zawsze moje motto.
Uczynię to.
No i to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Tak.
Nagrywasz?
No. To znowu ja. A, pewnie słyszeliście właśnie moją mamę. Aj, zero spokoju.
Dobra. Już wcześniej mam chyba nawet pomysł, jak to zrobię.
Rozumiem.
Się tu rozbuduję. I będzie taka mała wioska tutaj. I będę mógł spokojnie z niej robić desanty tutaj i ich niszczyć powoli. Da mi to większą przewagę, tamci będą się spokojnie bronić. No i co, idą te dupczaki? Nie idą dupczaki. Tak. To jest pełno kości trupów, tam nawet nie będę się zbliżał. Okej.
Masz dla mnie jakąś misję?
Teściowa. No pewnie, idź.
Momencik, tylko przypudruję nosek.
Okej. Tamta zdobędzie dla nas to to. Idą wojowie, idą wojowie. Nie będą nas tam atakować? Najwyraźniej nie. Idzie coś? Nie idzie jeszcze.
Do usług.
Dobra. To sobie tu podejdziemy.
Do dzieła.
Co możemy? Nie możemy rycerza. E, ale zaraz zobaczę. A, ale mamy za to to. I to mi się podoba.
Na łuk Robina robi się gorąco!
Ola Boga! Atakują nasz
Pomocy!
Nie ma to jak
budynek.
Aha.
zapach
Chciałeś coś?
Tak, chodź tu.
Szelmy, bo zawołam małego Johna.
Smutne wieści! Nasza postać zginęła.
Aha. Tylko co?
Masz, panie, nowego poddanego.
Dobra. Z bramy, z bramy. A, gdzie jest ten nowy poddany?
Jak to mówią za granicą, Saja?
Właśnie na bramę. Idzie ten drwal, idzie. To dobra, to ja się tu już rozbuduję trochę. Gdzieś tu. Hop, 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 hop. Odsuńcie się, człowieki. O, no. Chociaż bramy bym tu chciał jeszcze wsadzić. Dobra, hop.
Zlecone prace zakończone, panie.
To dobrze. Teraz przynajmniej będą mie- mieli jakąś przyzwoitą zbroję. Idzie drwal.
Raz, dwa. Pomóc do roboty.
Może najpierw chatę.
Kurde, trochę to dziwnie zrobiłem. O, no tak może być. Hmm. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj zrobię bramę. Będzie lepiej. Przynajmniej tak myślę. I co? Dobra, zrobimy jakoś inaczej. Zrobimy to tak. Hop, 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 hop. O, jest chyba jakoś znośnie. Nie wiem, jakoś tu tak pozakręcałem, nie wiadomo jak.
Fajrant. Buda stoi się, mury pną do góry, tararara.
Zlecone prace zakończone.
Okej, kolejna zbroja. Raz, dwa, trzy. Jeden ten kolo.
Masz, panie, nowego poddanego.
Nie ma to jak zapach drewna o poranku.
No.
Masz, panie, nowego poddanego.
Jest dobrze, naprawdę jest dobrze. Dobry pomysł był z tym przejęciem tutaj tego. Naprawdę bardzo dobry. Hmm. Wcześniej jak grałem to chyba na normalnym, to się rozbudowywałem.
Dzielni woje, wesprzyjcie!
Ktoś niszczy naszą palisadę.
Się mury pną do góry,
Atakują nasz budynek.
Krowa!
tararara.
Zostawcie moją krowę. Y. Okej. Budują tego, a budują. Hmm. To dobra, może wszystkie Ctrl A się robiło, tak? Kon... Nie. Shifta? A, nie wiem. Że wszystkie walczące jednostki się zaznaczało. No nie wiem. Dobra, nie będę kombinował. Mają tu jakieś fajne rzeczy? Oprócz świątyni, bo świątynia to mi się w ogóle nie przyda. O kurde, to jeszcze będzie trzeba wejść, wybić tutaj. Ja nie mogę. Pełno roboty.
Hm, budują tego. W pierona. Się tu fajnie rozbuduje, pełno rzeczy. Stamtąd będą krowy się paść, będą mieli tutaj jednostki. Co przeniosę.
Fajrant, buda stoi.
Dobra, to tak, jeden ten, jeden ten.
Raz, dwa, do roboty. Palisada jak ta lala.
Co się robi? Jeszcze, jeszcze jeden wuj.
Zlecone prace zakończone, panie.
O, już lepsza, już.
Palisada jak ta lala.
Masz, panie, nowego poddanego.
No, budują tutaj.
Masz, panie, nowego poddanego.
Palisada jak ta lala. Siekiera w dłoń i do roboty. Palisada jak ta lala.
Ci budują bramę.
Palisada jak ta lala.
Nie wiem, chyba da się tędy przejść. Dobra, wolę tak na wszelki wypadek.
Raz, dwa, do roboty. Palisada jak ta lala.
Pierwsza, druga.
Fajrant, buda stoi.
O, do usług!
Idź tu. Okej.
Uff, co za ciężka praca.
Masz, panie, nowego poddanego.
O, e, czekajcie chwilę. A, znowu mi przeszkodził tym razem kolega. Eee, wszystko przeciw mnie. Dobra. Właśnie tu.
Będziemy polować na dzika czy jelenia?
Ty tu. Okej. Mamy stosowną linię obrony. Tak więc możemy chyba ich zaatakować.
Jestem, jestem.
Niech się tutaj zbiorą. O, tak. Wszyscy moi wojacy.
To szelmy, atakują nas.
Gdzie? Aha, tam.
Książę?
Kolnęli mnie.
Eee, tam. Za mało ich jest, żeby zniszczyć mi wioskę tamtą.
Poległa nasza krówka.
Głupia krowa.
To tylko mała ranka.
Jeden, dwa, trzy, cztery.
Dlaczego znowu ja?
Okej. Eee.
Dzielni woje, wesprzyjcie!
Budziu, budziu, budziu. Dobra. Ty chodź też tu.
Łucznik gotowy.
Ola Boga! Atakują nasz budynek.
Why? Aha. Nie mają szans.
Miało być inaczej. A...
Nie traćmy czasu, działajmy. Jak mówią wyspiarze, czas to mana.
O, niech idą pospać.
O, tego mi było trzeba.
Aha, dobra. O, zniszczył, he. Fajnie. A coś... Okej. To jeszcze... A, zrobimy mały desant.
Do usług. Oszelmy!
Oza.
Masz, panie, nowego poddanego.
A, nikogo tak nie ma. Dziwne. Hmm, tam jest na pewno pełno kościotrupów.
Baczcie, idą zbóje.
O. O, gincie śmierdziele.
Nie wygląda to dobrze.
O kurde. Haha. Ale że mi się udało.
I co dalej?
Gincie. O kurde. Ile ich tu?
Miało być inaczej.
Ile tu ich?
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
A, akurat w tym momencie, dobra. Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku Zagrajmy w Polanie dwa. Cześć!